Początek firmy to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Rodzice otworzyli sklep motoryzacyjny, w którym sprzedawali części do samochodów krajowych produkowanych w tak zwanym P R L u. Po czterech latach działalności, w wieku dziewiętnastu lat, dołączyłem do firmy. W dwa tysiące siedemnastym roku przeprowadziliśmy się do nowo wybudowanego lokalu przy ulicy Philipsa dwa. Nowa lokalizacja dysponuje prywatnym parkingiem, dużą salą sprzedaży i dobrze zaopatrzonym magazynem, by jak najlepiej sprostać wymaganiom i oczekiwaniom klientów. Do ProfiAuto dołączyliśmy w dwa tysiące dziesiątym roku, zyskaliśmy większą rozpoznawalność, poszerzyliśmy ofertę oraz uzyskaliśmy wsparcie techniczne. Dużym plusem jest również program Motoprofit skierowany do pracowników i właścicieli ProfiAuto serwisów. W naszej firmie kluczową rolę odgrywa zespół pracowników, który obecnie liczy dziewięć osób. Staramy się budować rodzinną atmosferę pracy, gdzie każdy czuje się ważny i doceniony. To właśnie nasi ludzie, ich doświadczenie i zaangażowanie są podstawą sukcesu firmy. Klienci szczególnie cenią naszą elastyczność i szybkość działania. Staramy się dostarczać części jak najszybciej, a nasze indywidualne podejście sprawia, że mogą na nas liczyć w każdej sytuacji. To chyba buduje największe zaufanie. Jeśli chodzi o przyszłość, chcemy dalej się rozwijać, poszerzać ofertę i wzmacniać współpracę z ProfiAuto.